Dać Hani? Hania? Siedzi ładnie, pani da. Proszę. Pani da takiego indyczka z marcheweczką. Dobre? Pyszne. No super. Hania, pyszne, tak? Mhm. Dobrze. O, jakie dobre. O, jakie dobre dała pani. No pyszne, pyszne. Pyszne, pyszne. Indyczki z marcheweczką są pyszne, tak. Dobre? Hania. Hania. Pyszne? No pyszne, pyszne. Mhm. O, jakie pyszne było. Ojej. No, takie było pyszne. No, zjedzone, zjedzone już, Haniusia. Zjedzone, nie ma. No nie ma, zjedzone już. Pani jutro zrobi. No, masz w miseczce inne. Takie wystarczy. No, pani jeszcze później jajo da. Na razie wystarczy. Haniusia, Hania, Hania, nie ma już. Haniula. Siad, siad. Zrób siad ładnie. Siad. Hania, siad, siad. Brawo, ślicznie. Pani da zaraz chrupeczkę.